Cześć, witam wszystkich, z tej strony Carboneum. Słuchajcie, przed sobą widzicie właśnie losowanie z siódmej, tak, z siódmej tury Carbo League. Graliśmy w M W trzy, tu widzicie niki osób, które uczestniczyły. Teraz moja córka wrzuci do kuli te karteczki i wylosuje trzy kartki. Osobą, która zwyciężyła w tej turze, to był Devil. I teraz wylosujemy to, czyli teraz losujemy nagrodę główną, czyli dla wszystkich, czyli Black Ops dwa. Nagrodę Black Ops dwa wygra, teraz moja córka pokaże Wam, kto to jest. I Devil. Devil wygrał, więc dzisiaj wygrał dwie nagrody. Jaka jest ta pierwsza, to się z nim skontaktuję i się dowiecie. I jeszcze, wygra, jeszcze wybierzemy dwie nagrody. To jest dla Joke'a. Jeszcze jedną. Nikt teraz nie zamiesza. Nagrywam dźwięk już po, po losowaniu, ponieważ na kamerze nie mogę tego zrobić, więc mam nadzieję, że to tutaj właśnie moja córka próbowała coś tam wybrać, więc kazałem jej jeszcze raz zamieszać. <laughs> Chciała sobie jakieś, jakiegoś nika fajnego wybrać, więc kazałem jej zamieszać, żeby coś wybrała i ok. I teraz mamy trzeciego. To jest Szafo dwadzieścia jeden. Więc serdecznie Wam gratuluję, skontaktuję się z Wami. Albo Wy się ze mną skontaktujcie po zobaczeniu tego filmu. Na razie tylko skontaktuję się z Devilem, żeby go poinformować, że wygrał nagrodę główną. I teraz macie tutaj właśnie te osoby wygrały. Dobra, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Na razie, cześć.